W czasie kadencji Fernando Santosa to było dogorywanie. To, to nie mam co do tego żadnej wątpliwości. Myślę, że przeciągnięte było pewne pokolenie w tej drużynie, prawda? I za, o to zadbał nie tylko Santos, inni selekcjonerzy, ale już Santos był ekstremalny w tym względzie, bo on tak, najpierw nie brał Krychowiaka, a nagle Krychowiaka wziął we wrześniu na, na samą swoją końcówkę i e, koniec de facto Grzegorza Krychowiaka. E, To pokazuje, w jakim my świecie żyliśmy i zobaczmy, październik, listopad, marzec pozwoliły jednak zupełnie inną krew wpuścić tą drużynę, inne personalia. Dzisiaj piłkarze, którzy debiutowali u Probierza, e, no, Piotrowski zagra w pierwszym składzie, prawda? E, postawił na nieoczywistych piłkarzy, którzy byli już wcześniej w kadrze, ale Zalewski to jest wybór taki naprawdę probierzowy, prawda? E, Slisz, nawet jak się myślał o Dziczku, to jednak widać dzisiaj wyraźnie, że Slisz to jest piłkarz, jeśli będzie zdrowy do pierwszego składu. Czyli to są takie wybory probierzowe. Widać, że tchnął troszeczkę, natchnął, wpuścił świeże powietrze i jakby spowodował, że, że w tej grupie są też inne, takie troszeczkę zestawienie personalne. No młodość wkroczyła.